Tak, stało się! Na tym kanale jest coś innego niż Ciumkaj Loczki! Wow! Witam was bardzo serdecznie z tej strony Naruciak, a dzisiaj robimy pytania i pytania! Tej, bo miałem spoko pomysł. Chcę, aby ta seria była wyjątkowa i żeby przeżyła. Dlatego zanim przejdziemy do pytań, mam dla was dwie zabawy. Drogie ciuraki, odpowiedzcie mi w jednym zdaniu. Co zrobić, aby nie być leniwym? Poza tym zaczynam taką akcję, że wyróżnię kilka osób, które klikną w dzwoneczek na dole i napiszą na dole swoje imię w komentarzu z hashtagiem na pleciach. Wtedy ja przeczytam twój nick, coś o tobie opowiem. No to co, lecimy! A, przepraszam bardzo.
Take me to a place where they know my name, where everyone knows my name.
Pierwsze pytanie. Znajdź dwójkę i jutro będziesz całować. Tu jest! Przepraszam, taki żarcik.
No, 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 no.
Czego nowego nauczyłeś się o ludziach w roku 2016? Coś pozytywnego? Nie wiem, Oliwia. Mam kota.
Tato. Przestań narzekać.
Ale to nie moja wina, ja chciałem, żebyś tu... No dobrze, no. Po co komu są jakiekolwiek ludzie? Mam was. Daniel robi naprawdę świetną herbatkę. Moja dziewczyna... Ach, dorosłe życie cię satysfakcjonuje i pomimo dużej ilości obowiązków jesteś szczęśliwy, czy wolałbyś znowu być dzieckiem? Caroline, w zupełności chciałem być dzieckiem, zabierz mnie stąd. Ja mam to, ja już nie chcę. No, widzisz, co się ze mną dzieje? Aż mi ucho zaczęło swędzieć, ta grzywka pokazuje, że ja już mam dosyć, ja już chcę zostać, ja chcę wrócić. Wiesz, co się ostatnio stało? Zaczął mi zarost rosnąć. Niedobrze. Wyobraź sobie włosy dookoła sutków. Jakby fanka zaczęła się przy tobą rozbierać, to co byś zrobił? O, mogę prosić o legitymację? Dobra. <laughs> Jestem głupi. Czemu uważasz, że Gdynia jest najlepszym miastem? Wiem, rodzina i te sprawy, a poza tym co nie lubisz, przecież są inne wspaniałe miasta. Nie ma innych miast. Jest tylko Gdynia. Dlaczego swoich fanów nazwałeś ciuraki? Moich widzów nazwałem ciuraki, ponieważ nie mam zupełnie pojęcia. Podzieliłem się pewnego dnia i powiedziałem ciuraki? Zajebista nazwa. Momentami się w zasadzie zastanawiam, co ja mam tam w tej głowie. Ciapciok, ciop, ciok, pip, ciop. Chyba zacznę pisać bloga, taki jestem intelektualista. Czy nie brakowało ci nagrywania vlogów? Człowieku! Ja cały czas nagrywam vlogi. Jakby to... No. Co byś zrobił, gdyby dwie fanki podeszły do ciebie i powiedziały: nie podoba nam się, że skończyłeś nagrywać szkołę. Rzuciłyby się na ciebie i Charlie zostałby przeniesiony na wyspę, gdzie są... Macie coś takiego, że czasami w połowie... Macie coś takiego, że w połowie zdania nagle macie taką niechęć, żeby go dokończyć? To jest jeden z takich momentów. Na wyspę, gdzie są telewizory, w których chodzi tylko szkoła. Sorry za błędy. Pozdrawiam. Spoko Iga, żaden kłopot, każdy popełnia błędy. Jak się czujesz z myślą, że każdy z nas jest starszy o rok i coraz bliżej śmierci? Jak to? Jezusku, weź mi to wytłumacz. Jak to? Julia, a jak czujesz się z tym, że 100% populacji pije wodę tak samo jak ty? Wyobrażasz sobie, jak można być hipsterem w takim momencie? Wszyscy piją wodę. A wiesz, co jest lepszym pomysłem? Kroplówka! Wtedy tylko teoretycznie pijesz. <laughs> Jaki okres w życiu uważasz za najlepszy? Pozdrawiam. Kariera zdecydowanie naprawdę bycie dzieckiem jest super. W sensie nie mówię, że moje życie aktualnie jest jakoś beznadziejne i że mam niechcący już ten...
Nie! Jezu, no przecież... Nie kupujcie nowych telefonów. To nie jest tak, że jestem youtuberem z depresją, mam bardzo ciężkie życie. Ale jeżeli ktokolwiek z was pomyśli o tym, że jeżeli już skończy to gimnazjum, liceum, studia, drugie studia, trzecie studia, czwarte, to będzie mnie nagle z górki od razu praca i w ogóle super, ponieważ zasłużyłem moją ciężką pracą na to, aby teraz mieć fajną pracę, zarabiać duże pieniądze. To przy odrobinie szczęścia to się tylko a nie na przykład popadniesz w śpiączkę, no whatever. Serio, lepiej robić ten makijaż na 3 lata do przodu, ale zostać w 15 roku życia. Przerwa na reklamę! Ja tylko na chwilkę przerywam. Ostatnio organizowałem konkurs z Cini Minis, w którym wraz z Cini Minis szukaliśmy osoby z talentem, z którą ja nagrałem film. W sensie, że wystąpiła ta osoba w moim filmie oraz wygrała 2000 zł do wydania w Saturnie dla dalszego rozwoju swojego talentu. Wygrał Artur, który zajmuje się dubbingiem, animacjami oraz robieniem muzyki i wpadł do mnie. I nagraliśmy razem pewien film, który jest na fanpage'u Cini Minis, którego macie w opisie. Bardzo serdecznie was tam zapraszam. Swoją drogą dzięki Daniel i dzięki Julka. Dostałem 40 paczek Cini Minis, a to jest ostatnia, jaką mam w swojej szafce. Jak można zjeść tyle opakowań? Co byś wolał, zabić człowieka czy oderwać Andrzejowi głowę? To gdzie ten człowiek? Dlaczego postanowiłeś zostać Jaroszem? Czuję się trochę jak elita społeczna. Jestem Jaroszem. Nigdy nie jadłem dużo mięsa, nigdy nie byłem wielkim fanem mięsa, ale jak dostałem, to zjadłem. A wystarczyło zrobić sobie lekki research, pojechać sobie w dwa miejsca i dojść do wspólnego wniosku, że przemysł mięsny to jest największy syf, jaki istnieje na tym świecie. Krówki robią mumu, kaczki kwa kwa, a kurczaczki na przykład nic nie robią, no bo nie mają kiedy, nie? Dlaczego nagle całkowicie zrezygnowałeś z bycia wyjątkowym na YouTube? Gdzie podziały się twoje poważne filmy? No dobrze, to jest troszeczkę nieaktualne, ponieważ faktycznie wróciłem z drugim kanałem, gdzie wrzucam filmy. Bardzo serdecznie was tam zapraszam i nie są to filmy jak tutaj. Ale już ci wytłumaczę, dlaczego co drugi mój film nie jest poważny. Jak to nazywasz? Zaspoileruję wam troszeczkę drugi odcinek drugiego sezonu Black Mirror. Jest tam taka scena, gdzie gościu wychodzi na scenę i wytyka wszystkie błędy społeczeństwa, w którym żył przez całe swoje życie. Wytyka, że to jest nie tak, to jest nie tak, tak się nie robi i tak dalej. W momencie, w którym to robi, trzyma nóż przy swoim gardle i grozi, że popełni samobójstwo, jeżeli nikt go nie wysłucha, ponieważ to generalnie jest na scenie w taki, powiedzmy, że mam talent. Gościu po swoim występie dostaje brawa, wszyscy mówią: o Jezu! Wypowiedziałeś się poważnie, powiedziałeś o problemach! Klaskały to osoby, które były tym problemem w zasadzie, o którym on opowiadał. I gościu dostał nagrodę, dostał aprobatę i dostał własny program, gdzie co tydzień wypowiadał się na poważny temat. I patrz, jak tutaj sprowadzam te moje poważne filmy, że gdybym je robił często i tylko je, albo co drugi nawet film, a nie wyjątkowo, raz na pół roku chociażby, to byłbym właśnie takim człowiekiem. Są kanały na YouTube motywacyjne, które każdy ten film to jest motywacja, która jest zrobiona w zasadzie dla pieniędzy i dla poklasku i dla popularności. Jeżeli wypowiadam się na jakiś temat, który mnie męczy, który jest dla mnie istotny i ważny, chociażby osobiście, To to robię. Ale nie można ode mnie wymusić, że nagle wyrzeknę się tego, że jestem zabawnym, rozrywkowym chłopakiem, który uwielbia się śmiać, uwielbia śmiech i uwielbia humor i będę gadał to, co mam w głowie. Nie każdy chce się rozwijać emocjonalnie. Niektórzy po prostu przychodzą tutaj, żeby doznać rozrywki, się ucieszyć, się uśmiechnąć i właśnie dlatego przejdźmy do kolejnych pytań, które już nie są aż takie poważne. Poważne. Jeżeli skończyłby się ten fenomen YouTube'a i też nie wyszłoby ci w tej weterynarii, to co innego chciałbyś robić w życiu? Chodzi o coś takiego na dłużej. Zostałbym emerytowanym YouTuberem, który byłby w domu starców wraz z innymi youtuberami i razem byśmy sobie opowiadali historię, jak kiedyś YouTube był zajebisty, a jak teraz wygonili nas dziwne dzieci, których zupełnie nie rozumiemy, ponieważ mają dziwne humory i nasi widzowie by byli już w naszym wieku i też by z nami byli w tym emerytowanym domu dla emerytowanych starców, którzy byliby emerytowanymi youtuberami. Dziękuję wam bardzo serdecznie za tego poniedziałkowego Naruciaka. Czy ja muszę mówić, jak fajnie mi się nagrywało i jak bardzo tęskniłem za tym, żeby nagrywać to? Jeżeli się tak samo cieszycie jak ja, to zostawcie łapkę w górę koniecznie pod tym odcinkiem. Zapraszam was także na mój drugi kanał, gdzie wrzucam filmy w ciągu tygodnia. Tu wrzucam tylko i wyłącznie filmy w niedzielę i poniedziałki. Przypominam o 12 w niedzielę seriale, a poniedziałki o 18 poniedziałkowego Naruciaka. Jak na razie ahoj i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!
A glance, a touch, a dance, a look in somebody's eyes, to light up the skies, to open the world and send it reeling. A voice that says I'll be here and you'll be alright. I don't care if I know.